Kreowanie doświadczeń klienta. Jak zbudować emocjonalne połączenie z marką sklepu. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, ściągnąć większą ilość klientów do Twojego sklepu, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Marek Borowiński, od ponad 26 lat pomagam markom i sklepom w Polsce i w USA za pomocą konsultacji, doradztwa, psychologii koloru oraz właśnie budowania doświadczenia zakupowego. W tym filmie podzielę się z Tobą, jak właśnie to zrobić, aby ściągnąć większą ilość klientów do swojego sklepu za pomocą doświadczenia zakupowego. Zależy mi, abyś miał wiedzę od eksperta, od osoby doświadczonej, która od ćwierć wieku zajmuje się sklepami. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że proces zakupu to nie decyzja konsumenta, lecz impuls mózgu? Ważne jest, abyś stworzył odpowiednie otoczenie w sklepie, ułożył tak produkty, aby spodobało się właśnie mózgowi Twojego klienta. Dlatego, że wtedy on też będzie zadowolony. Chodzi o to, aby obie strony miały wzajemne korzyści. Zwykłe zakupy to przeszłość. Teraz chodzi o emocje, które wywołujemy, budując wrażenie zakupów jako przeżycia. To jest ostatni trend. Ludzie nie kupują produktów, kupują uczucia, emocje i doświadczenia. Pamiętajcie, to co oferujemy klientowi, to nie jest produkt na półce, produkt w sklepie, lecz jego emocje. To zdjęcie, które tutaj widzisz, jest zrobione przeze mnie w tym roku w Madrycie, w sklepie z modą. Przechodząc przez ulicę, byłem zachwycony właśnie tym, jak taki sklep wygląda, jak ma przepiękną wystawę. Modele, ubrania ułożone właśnie w trawie. Zobacz, jak to wygląda. To ujęcia ze środka sklepu, przygotowałem je właśnie dla Ciebie, żebyś miał dobrą informację, dobry poradnik. Zobacz, jak można zbudować doświadczenie zakupowe, jak trawa, w której umieszczone są torebki, pięknie wygląda, kolory, klient w zasadzie poszukuje, eksploruje to wnętrze w poszukiwaniu produktów. Nie dość, że przy tym jest fantastyczna zabawa, to jeszcze to znakomicie wygląda. Zupełnie inne doświadczenie zakupowe zbudował sklep z marką obuwniczą w Madrycie, który przyciągnął mnie właśnie, słuchaj, tą ścianą. Ona wygląda niesamowicie. Od razu ją widać z witryn sklepu. Zachęcony tym widokiem wszedłem i co zobaczyłem? Nie dość, że są buty, które mają bardzo ciekawe kolory i wzory, no bo to jest prezentacja trendów wiosennych właśnie w tej marce, w tym sklepie. A u góry mamy też buty i to jest ciekawe, ten czerwony jest do sprzedaży. Ciekawe, jak się po niego można wdrapać, ale to buduje ekscytację. Nie jest to typowy sklep obuwniczy, nie jest to taki, którego możemy się spodziewać, nie jest oczywisty. W związku z tym buduje zainteresowanie, buduje ciekawość i powoduje, że chcemy być w nim dłużej i właśnie to jest doświadczenie zakupowe. Ważne jest, abyś wiedział, jak mózg klienta przetwarza doświadczenie zakupowe w punkcie sprzedaży. Wygląda to w sposób następujący. Przede wszystkim jest to aktywacja emocji. Wyobraź sobie, że konsument sięga po produkt, czuje zapach, widzi kolor. To nie jest przypadek, to jest aktywacja jego emocji. Pamiętaj o tym, że tło produktu ma znaczenie, czyli jeżeli dobry jakościowo produkt prezentujesz na drewnie, on wygląda wtedy znakomicie. Chodzi o to, żeby tworzyć takie doświadczenie zakupowe, które będzie zgodne z Twoim produktem. Więc jeżeli sprzedajesz produkty wysokiej jakości, to stwórz wysokiej jakości doświadczenie.
Ale nigdy nie rób coś, co się nie sprawdzi, czy jeżeli masz produkty słabej jakości, a chcesz je pięknie opakować, to nie zadziała. Dzisiaj absolutnie w świecie liczy się trend naturalny w sklepach, trend wiarygodności, prawdy. Ta prawda musi wybrzmieć, czy jeżeli produkt jest jakościowy, to jego otoczenie też takie powinno być. W tym miejscu również widzisz jakościowo dobre produkty i to doświadczenie też jest zbudowane. Drewniane deski, dodatkowo komunikacja w materiałach POS, materiałach wspierających sprzedaż, na tych chorągiewkach masz atrybuty tych produktów. Na przykład, że pieczywo jest z czymś lub czegoś nie posiada. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o komunikację z klientem. To jeden z marketów, który odwiedziłem pod Londynem. Zobacz, jak to wszystko jest poukładane, czyli klient, żeby miał dobre doświadczenie zakupowe w Twoim sklepie, w tym przypadku spożywczym, powinien mieć profesjonalną komunikację. Czyli mamy tutaj informacje o sezonowych owocach, one są ułożone, obok jest plakat na przykład z truskawkami, który przyciąga uwagę klientów. Do tego bardzo praktyczne, chcę Ci zwrócić tutaj uwagę, drewniane skrzynki na owoce, do których są wkładane plastikowe skrzynki, które są łatwe w myciu, w czyszczeniu, ale to otoczenie drewniane powoduje, że dla klienta jest to zdecydowanie bardziej estetyczne. W tym miejscu zobacz, jak wygląda lodówka z produktami. One mają oznaczenie, masz tutaj komunikację POS, masz dodatkowe elementy, posy pionowe, tak jak tutaj widzisz te 7 funtów, gdzie znajdują się one na linii wzroku. Wtedy klient to widzi, kupuje i z tego korzysta. Jednym z rodzajów budowania doświadczenia zakupowego jest prawidłowy merchandising. Zazwyczaj jest on pionowy, czyli ułożenie produktów jest w grupach pionowych, w blokach pionowych. Dlaczego tak jest? Jest to dla wygody sklepu, ale też dla wygody klienta. Jeżeli klient podchodzi, ma na przykład grupę produktów, tak jak tutaj masz produkty z Indii, to nie musi chodzić od lewa do prawa po całym regale, ale ma je od dołu do góry, od góry do dołu. To również powoduje, że jeżeli mamy to w grupie blokowej, pionowej, wtedy zaczynają nam rotować dolne półki, czyli jest to bardzo ważne, jak klient patrzy od góry i kiedy ma granicę produktu po jednej lub po drugiej stronie, skupia się na tym, co jest do dołu. I wtedy zaczynają pracować w sklepie dolne półki. Dodatkowo do tego pamiętaj, aby były właściwe informacje o cenie, o produktów i o kraju jego pochodzenia. Podobnie tutaj wszystkie sekcje masz zaznaczone i znajdują się one w kolumnach pionowych. Jest to czytelne. Powoduje, że Twój klient, mając doświadczenie zakupowe, ma poczucie, że w tym sklepie jest wszystko jasne, czyste, przejrzyste. Tak należy to budować. Inaczej to wygląda na rynku amerykańskim, gdzie mamy tutaj tego typu ekspozytor, gdzie sprzedają się produkty, przekąski mięsne, sery i w tym miejscu masz komunikację, która pokazuje na przykład, że nie ten produkt posiada jakieś benefity, korzyści lub jest bez czegoś, ale widać wyraźnie, że tutaj mamy informację, że te przekąski pasują na przykład do wina białego, czerwonego czy do innego rodzaju piwa. W związku z tym komunikacja i doświadczenie może być inne w zależności od kraju. Tutaj ten ekspozytor jest prezentowany w stanie Illinois. Oczywiście tam jest inaczej z przepisami związanymi z konsumpcją alkoholu, natomiast jakby musi być to dostosowane do praw i do przepisów w Twoim kraju. Także pamiętaj o tym, aby to zawsze zrobić zgodnie z prawem. Przy okazji od razu na tym standzie możesz kupić krakersy, czyli mamy tutaj cross-selling, od razu ser do tych przekąsek, czyli cały koncept posiada nie tylko właściwą komunikację, nie tylko buduje doświadczenie zakupowe, ale ma też narzędzia cross-sellingu, czyli produkty, które do siebie znakomicie pasują. Tu przykład doświadczenia z rynku amerykańskiego, gdzie mamy komunikację różnych rodzajów jabłek. Pamiętaj, że w tym kraju żyją grupy zróżnicowane etnicznie, nie wszyscy tam znają dobrze język angielski, w związku z tym pismo obrazkowe, tak jak tutaj pomaga, jakiego rodzaju produkt możesz sobie wybrać. To kolejny przykład z USA, tym razem mamy święto 4th of July, czyli święto narodowe Amerykanów i tak jak tutaj widzisz bardzo wyraźnie amerykańskie flagi, oznaczenie produktów, tak, Happy 4th of July, dodatkowo wszystko jest w kolorach flagi amerykańskiej, nawet kwiaty są tak dobrane. Czyli tutaj działają emocje patriotyczne, emocje tego, że Amerykanie są tak bardzo za swoim krajem, no i w ten sposób są komunikowane produkty. Wszystko po to, aby budować odpowiednie doświadczenie zakupowe. To już inny sklep Italii w Chicago, sklep, który ma niesamowite doświadczenie. Tutaj mamy miejsce, gdzie się sprzedaje oliwy, ale jak widzisz, jest tutaj zrobione, ta oliwa się przelewa. Będąc w tym sklepie, nie tylko czujesz jej, bym powiedział, zapach, ale słyszysz chlupot przelewającej się oliwy. Tak, to jest niesamowite doświadczenie. W tym sklepie można chociażby skorzystać z takich produktów jak naturalne sery, szynki, ale w tym miejscu możesz usiąść i zamówić sobie na przykład porcję jakiegoś sera czy deskę serów, spotkać się ze znajomymi. Do tego jest lampka wina. I to jest też doświadczenie zakupowe, czyli jest to sklep, w którym mogę usiąść, spotkać się, posmakować, podegustować, sprawdzić, co mi pasuje i wtedy dokonać zakupu. Bardzo ciekawie to wygląda. Innego rodzaju budowaniem doświadczenia jest sklep Harrods w Londynie, który miałem przyjemność w zeszłym roku odwiedzić. I tutaj masz produkty, które wiążą klienta z marką sklepu. Czy są to kubki, dodatki, bryloczki, notesy, elementy, które możesz mieć w biurze, przybornik. Bardzo ciekawie to wygląda. Oczywiście jest perfekcyjnie poukładane kolorystycznie. Wszystko po to, abyś poczuł się związany emocjonalnie z tą marką. Jest to ciekawe doświadczenie, świetnie jest to ułożone kolorystycznie i bardzo dobrze działa na klientów. Pozostajemy w Londynie. Tym razem tylko się przenosimy do sklepu M&M's, który tam się właśnie znajduje, który bawi się kolorami, buduje doświadczenie za pomocą zabawy, kolorów, gier interaktywnych, za pomocą tego, że nas pyta, w jakim kolorze jest nasz dzisiejszy nastrój. Ty możesz budować markę swojego sklepu tak, jak chcesz, ale pamiętaj, żeby to wszystko było oparte na prawdzie, na autentyczności. Jeżeli masz świetne produkty, buduj świetne doświadczenie zakupowe. Pamiętaj, że dla klientów liczy się prawdziwość i autentyczność. Jeśli Naprawdę chcesz, by klienci wracali i wybierali Twój sklep, czas projektować dla nich przeżycia. Mózg je kocha. Jeśli dla Ciebie film był ten wartościowy, zasubskrybuj kanał. Pamiętaj, że te zmiany możesz wprowadzać już dzisiaj. Twoi klienci będą zachwyceni, jeśli zbudujesz prawidłowe doświadczenie zakupowe w swoim sklepie. Wszystkiego dobrego, powodzenia!